I need you, I want you.
Cześć! Dzisiejszym tematem są moje zajawki. Nie ma ich zbytnio wiele, bo tak jak wspominałam, nie lubię się za bardzo męczyć. Nie chce mi się nic robić i wolę swój wolny czas spędzać w łóżku, najlepiej oglądając seriale, jak na przykład Pamiętniki Wampirów, Słodkie Kłamstewka, czy różne inne takie, które dziewczyny w moim wieku oglądają. Wszyscy moi członkowie rodziny, tak, kochająca rodzina, twierdzą, że mam słomiany zapał, za co się nie wezmę, od razu to kończę. Grałam na gitarze swego czasu, tak, umiem zagrać 2-3 piosenki, także jest dobrze. Tańczyłam. No, mam nawet kilka statuetek, którymi mogę się pochwalić. Umiejętnościami już niekoniecznie. Śpiewałam, ale to tak, wiecie, nie, częściej tam pod prysznicem, żeby mnie mama tylko słyszała. Gorzej mają sąsiedzi. Im zawsze współczuję już bardzo. W sumie tak wszystko mi tak mijało, dopóki nie zapragnęłam robić jednej rzeczy. Mianowicie jeździć na desce. Tak, tak, Boże, jeździsz na desce, nie umiesz żadnych trików, ty jesteś jakaś chora. Myślisz, że jesteś skate'em czy co? Mianowicie jeżdżę na desce, bo podoba mi się to, bo sprawia mi to przyjemność. To, że nauczę się jeździć tak, że professional i te sprawy zajmie mi kilka lat albo kilka miesięcy, no to sorry, ale skoro do mnie tak powoli wszystko dociera, bo boję się przełamywać, bo boję się, że się upadnę, że sobie coś zrobię, no to I'm sorry. W sumie to nie sorry, ale umiem jeździć prosto, czasami wyjdzie mi ollie. I jest mi smutno, bo chyba jestem jedyną osobą w Szydłowcu, która jeździ na desce. Jeżeli jest was więcej, to piszcie śmiało, będziemy se pojeżdżać razem, bo mi jest smutno, jak tak sama jeżdżę. Gdzie jeżdżę na nartach od 7 lat. Tak, no. I w sumie to nic ciekawego nie mam więcej do powiedzenia. Do zaprezentowania też nie. Tyle obejrzeń, tyle subskrypcji. Musicie się teraz postarać przy drugim filmiku. No i to byłoby na tyle teraz. Oglądajcie, zapraszajcie innych, żeby to oglądali. Nawet jeżeli chcecie mnie pohejtować, to i tak to obejrzycie. Także oglądajcie, łapki w górę i w ogóle.